W ramach konsultacji społecznych otrzymaliśmy bardzo dużo e-maili z uwagami, sugestiami, poradami, co należałoby zmienić, aby udoskonalić nasz elementarz, podręcznik dla klasy pierwszej. Wszystkie bardzo dokładnie przeczytałam, przeanalizowałam i w wersji podręcznika oddanej do druku jest wiele zmian. Może postaram się pogrupować w takie najważniejsze tematy. Dość częstą sugestią było, była prośba o to, aby więcej stron dotyczyło zajęć matematycznych, matematyki i ta sugestia została uwzględniona. W tej chwili podręcznik liczy dziewięćdziesiąt sześć stron, czyli o cztery strony więcej niż w pierwszej wersji. Te strony głównie dotyczą zajęć matematycznych. Wielu nauczycieli sugerowało, że wprowadzenie si zmiękczonego przez kreseczkę i poprzez i jest wprowadzone za wcześnie. Do tego również ustosunkowałam się w taki sposób, że będzie ta literka wprowadzona później, mimo że uważam, że zblokowanie wszystkich zmiękczeń si, zi, ci, dzi, ni w jednym czasie powoduje właśnie trudności u dzieci. Będę starała się wprowadzać te literki również w taki sposób, aby nie, nie, nie były one gromadzone w jakimś ciągu edukacyjnym. Nie ma tekstów, dwóch tekstów, które były do czytania przez nauczyciela, czyli bajki o trzech świnkach, i nie ma tekstu przygody dębowego listka. Kolejne zmiany dotyczą no może już takich szczegółów, a więc strona tytułowa jest zmieniona z poprawnie napisanym tytułem z wielkiej litery Nasz Elementarz. Strona przedostatnia okładki, gdzie była taka bajkowa mapa, jest wymieniona na mapę geograficzną. Nie uwzględniłam uwag odnoszących się do zastosowania w podręczniku jednej metody nauki czytania, czyli sylabowej metody. Uważam, że jest tyle dużo różnych, różnorodnych metod i nie można w podręczniku, który kierowany jest do wszystkich dzieci, ustalać tylko jednej metody. Poza tym nie ma jednej najlepszej, optymalnej dla wszystkich dzieci metody nauki czytania. Z kolejnych zmian, zmiany dotyczą warstwy ilustracyjnej. Te ilustracje, które budziły w osobach oglądających elementarz no jakiś niepokój, że nie wiem, są na przykład za duże oczy, zostały wymienione. Była sugestia, że nie ma zagadek. Uwzględniłam, są również zagadki.
Wprowadziłam do elementarza zabaw, nieco zabaw z sylabami oraz więcej zadań matematycznych polegających na logicznym myśleniu. Zostały również zmienione niektóre teksty przy okazji literki obraz, M jak mama, obrazek dla mamy, tekst jest zmieniony. Przy okazji literki D jak dom, dom to nie tylko budynek, również tekst został zmieniony. Zastosowaliśmy nie tylko uwagi osób, które do nas pisały, ale również uwagi, które zgłaszane były przez konsultantów, jak i recenzentów.